Cześć, tutaj oczywiście Damian i witam was w drugim odcinku ostatecznej ósemki. Nie ukrywam, że ostatnio trochę namieszałem z tymi zasadami, dlatego postanowiłem je zmienić, by było łatwiej. Teraz wytłumaczę wam to w dosłownie trzydzieści sekund, więc dobrze. Co każdy odcinek będę losował nową reprezentację. Już za chwilę wybierzemy reprezentację, która dołączy do zespołu A. Ostatnio wylosowałem Toivonena, on zostaje jednak od teraz piłkarze będą losowani inaczej. Po każdym wygranym spotkaniu losuję nowego piłkarza do drużyny, będę to robił w aplikacji na telefonie i mogę losować tylko piłkarzy z danego państwa, którzy zostali powołani na Euro. Wydaje mi się, że jest to proste. Jeśli w danym meczu padnie hat-trick, no to wtedy losuję sobie dwóch piłkarzy. Jednak postanowiłem wprowadzić coś takiego jak punkty karne. Czyli po prostu jeśli przegram trzy razy, to muszę usunąć piłkarza, który zagrał najgorzej w tym meczu, w którym to przegrałem po raz trzeci. Żeby nie było, że ciągle dostaję piłkarzy, czasami też mogę ich stracić, więc muszę uważać. Oczywiście nie zmienia się to, że drużyny pracują na siebie. To się nie zmienia. Jest drużyna A, drużyna B i one ze sobą konkurują. Mam nadzieję, że tym razem mnie zrozumieliście i liczę na to, że niczego nie pominąłem. A teraz nadszedł czas na wylosowanie nowej reprezentacji do zespołu A, czyli do zespołu francuskiego. Ech, oczywiście na waszych oczach, żeby nie było. Nic nie, nie oszukuję wcale. Tu, tu mam karteczkę, spokojnie. Wiem, że mam za dużą twarz. Zaraz się to zmieni. Portugalia. Świetny traf, jestem zadowolony, ponieważ w tym kraju jest mnóstwo totsów, informów, więc będzie się działo. Od tego momentu w tym składzie mogą znajdować się również Portugalczycy, dlatego też chciałbym wygrać to spotkanie, ponieważ potencjalna wygrana daje mi nadzieję na takich piłkarzy jak Cristiano Ronaldo, Luis Nani. No działoby się. Pierwszy rywal został znaleziony i ku mojemu zaskoczeniu posiada on interesującą drużynę. Ten napastnik jest szybki. Niedobrze. I ma szybkiego jego środkowego obrońcę. Używałem go w trybie kariery, jak tak grałem dla siebie. Świetny piłkarz, Castelletto, coś w tym stylu. No dobra, czas go zniszczyć. Dobry dryling, N'Zogbia znaleziony z przodu, czy uda mu się przebić? No nie, nie udało mu się i to jest właśnie on, Castelletto. Nie pomyliłem się, jednak obrońca za bardzo pobiegł do przodu, choć i tak nie byłem w stanie tego wykorzystać. Sissako. Szczerze to taki żarcik postanowiłem zrobić, no bo na prawej obronie mam Sissako, a na lewej Sissoko. No już możecie się przestać śmiać, pozwalam wam. Ponownie Friday, dobre zagranie górą, przejęciem Wemba, nie dobiegł do tej piłki, pięta. N'Zogbia będzie leciał do przodu i tak jest. Charles. A, okej. Powiedziałem jego imię i to się źle skończyło.
Uderzenie z dystansu, kapitalna obrona Pele, czy będzie dobitka? Nie. No powiem wam tak, nie wiem kto to uderzał, jednak jak na brązowego piłkarza to było to kapi... Nie, kap... kurde, nauczyłem się tego słowa i teraz je ciągle powtarzam. Tak być nie może, po prostu był to nieziemski strzał, jednak teraz Niang próbuje odpowiedzieć, ale Francuz go powstrzymał. Friday przy piłce. Kurczę, ja nie, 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 nie wiem czego się spodziewać po jego piłkarzach. Nie znam ich po prostu i to mnie boli. Zagranie do Comana. Wiem jedno, mój napastnik jest cholernie szybki, więc muszę wykorzystać ten jego atrybut. Rzut wolny może? Mhm, nie. Ali Sissoko, były piłkarz Liverpoolu, delikatnie wrzucił piłkę w pole karne, ale nic z tego nie wyszło. Przejęciem Wemba. Do środka. Szybkie podania. Niang! No już, składał się do strzału i dobrze zachował się obrońca. W ogóle zapomniałem o czymś powiedzieć. Chciałbym wam podziękować za naprawdę pozytywne przyjęcie wczorajszego vloga. Nie spodziewałem się, aż tak wam się to spodoba, więc no co mogę powiedzieć, takie filmy, jak będzie tylko okazja, będą pojawiały się częściej. No niestety teraz akurat będzie przerwa. Na Euro dwa tysiące szesnaście się nie wybieram głównie przez sytuację we Francji. No wybaczcie, jednak kiedyś tam myślałem, że dobra, może się wybiorę na Euro, jednak Paryż. Chyba pamiętamy, co się wydarzyło, to mnie kompletnie zniechęciło do wyjazdu, nawet jakby mi dali bilety za darmo, to no nie chciałbym się tam po prostu wybierać. Euro. No fajna impreza, ale nie aż na tyle fajna, bym stawiał swoje życie na szali. Może to brzmi jak przesada, ale chyba sami wiecie, jak teraz Francja wygląda. Tymczasem prowadzimy jeden do zera po składnej drużynowej akcji, czterdziesta minuta. Autorem bramki jest... no właśnie kto, bo nawet nie zwróciłem na to uwagi. Wiem, że asystował Niang. N'Zogbia. O, wreszcie mu coś wyszło. Ale kończąc jeszcze ten mój króciutki wywód, wkrótce, zaraz po skończeniu wakacji, rozpoczną się eliminacje do Mistrzostw Świata. Będą one w Warszawie, no trochę dalej niż Gdańsk, zmarnowałem setkę, ale dlaczego miałbym się na nie nie wybrać? No dokładnie. Szykujcie się na serię vlogów. Coman. Na taki dribbling czekaliśmy, zagranie do Nianga, potężne uderzenie i znów obok bramki. No może teraz miałem lobować, no <laughs> właśnie wtedy mi nie wyszedł lob, pomyślałem, że... a właściwie wiecie co, nieważne. N'Zogbia, dobry zwód, jeszcze jeden zwód i będę, będę chamem, będę samolubem, jednak chciałbym zobaczyć hat-tricka. Zła decyzja, trzeba było zagrać z partnerem. Kingsley Coman przed... Rzut karny! Mamy jedenastkę! W pięćdziesiątej minucie, no nie wiem, przepraszam, że tak z, z, za bardzo podniosłem głos, bo to mogło was zaboleć. Jednak zobaczmy, co zrobił przeciwnik.
Aha. No dobra, no może być. N'Zogbia podejdzie do tego stałego fragmentu gry. A, on jest lewonożny. Nie wiedziałem nawet. No to pod poprze... Oj. Trochę mi go żal, no bo chciał dobrze. Właściwie rzucił się w idealny punkt, a ta piłka i tak znalazła się w siatce. Prowadzimy dwa do zera. Czas na hat-tricka. Hat-tricka. Czas na hat-tricka. Oby się tylko rywal nie poddał, bo wiecie, jak to z tymi meczami towarzyskimi jest. N'Zogbia świetnie podał. Kingsley Coman! trzy do zera, nie mógł tego zmarnować. Powraca jego stara dobra forma z Back to Glory. Wreszcie znalazł drogę do siatki. I trzeba to jeszcze powtórzyć kilka razy, no bo się rozkręciłem wreszcie i tak to miało wyglądać w pierwszym odcinku, tylko wtedy mi nie do końca to wyszło, przepraszam. Mecz zakończony wynikiem trzy do zera. Walkover, przeciwnik nie wyrobił. Niestety nie udało się zdobyć hat-tricka, ale mecz wygraliśmy. Będzie losowanie i to jest rzecz dobra. Dobrze, teraz nadszedł czas na spotkanie Szwedów. W ostatnim odcinku wybrałem nowego piłkarza, bo mecz wygraliśmy. Jest to Ola Toivonen. Używałem go w FIFA czternaście, gdy rozpoczynałem swoją przygodę z Fifą właśnie na konsoli PlayStation cztery. Jak się będzie spisywał w tej Fifie, zaraz się przekonamy. I w razie czego, losowania będą zawsze pojawiały się w następnym odcinku, czyli jeśli, wiecie, teraz wygram Szwecją, to na początku kolejnego epizodu pojawią się dwa losowania. Jedno dla Francji i jedno dla Szwedów. Drugie spotkanie przed nami, tym razem, <laughs> no będzie to trudniejszy mecz. Jest Pogba Inform, z przodu Dybala, połączenie, które ja bardzo lubię, a z lewej strony mamy Premier League. Muszę się oduczyć mówienia Barclays, to już kiedyś mówiłem, ale po prostu ta firma nie jest już sponsorem Ligi Angielskiej, więc po prostu jest to P L. Premier League, tyle. Trochę stroje podobne, ale wiecie, ja gram takimi strojami, jakich mam piłkarzy. Wiecie, o co chodzi, to nie brzmiało poprawnie, ale rozumiecie, a on, no, postawił na Unom. Paul Pogba wykonuje stały fragment gry, jest to dobra wrzutka w pole karne, ale nasi obrońcy sobie z tym poradzili. Strandberg, zagranie piętą do Zengina, reprezentant Szwecji, został skasowany niczym bilet w autobusie. No i jest to żółta kartka dla Ignacja Abate, bardzo dobra decyzja sędziego. Szkoda, bo wyszła nam niezła akcja. Larsson, piłka z Sunderlandu, ograny. I Remi wypuszczony. Almebak jest szybki, ale nie jest na tyle szybki, by odebrać piłkę, ale zablokował ją bardzo dobrze. No i już to jest klasycz... Chwila. A co się tu teraz wydarzyło? Zdobywcą bramki Martin Caceres, spektakularny wolej. Bramkarz nie zdążył się obudzić i przegrywamy. Nie, nie wiem, nie wiem, co się stało.
Toivonen! Czy to jest? Pomylił się. Pogba? Tak. Nie obraziłbym się. Naprawdę bym się nie obraził, gdyby Caceres zdobył drugiego gola. Jednak teraz będziemy mieli okazję do odpowiedzi. Och, no nie wierzę! Alaba czyściutko... Przepraszam, Abate czyściutko. Ale teraz Toivonen to pole karne uderzenie! Obrona bramkarza i jeszcze Zengin poprawia. Ach, pomysł dobry, taki sprytny, ale za mocno. Wydaje mi się, że Francuz spalił, jednak nie, gra jest kontynuowana, piłka w powietrzu, czy znów? Owszem, bramkarz nie zdążył wrócić, dwa do zera. No nie no, jestem wkurzony, ponieważ naprawdę przeciwnik nie pokazuje jakiegoś najwyższego poziomu, a ja po prostu nie mogę oddać celnego uderzenia, tyle. A wydaje mi się, że gram lepiej, skromnie mówiąc. Hedlund. Dobrze. Może to jest nasz moment. Piłkarz uderza i prosto w ręce Handanovicia. Almebak, Farnerud. Biegnij do przodu, jesteś moją nadzieją. John Terry to jest! No przecież na, na prędkość go trzeba. Damy radę? Musimy. Prosty zwód. To jest już pole karne, musi być podanie. Nie wierzę w to. No może Larsson, lewa noga! Uff, leciało w okienko. Dobra, oddaliśmy celny strzał. Jest to jakiś plus. Główka, dobitka! Nie wierzę! Handanović broni! Agresywnie! Nie ma bramki. Ale pff, ach, faulowałem. Pogba to musi być trzecia bramka. Nie mam prawa narzekać, bo to jest Paul Pogba. Toivonen, pole karne to musi się skończyć bramką. Tak jest, chociaż honorowo. dwanaście minut przed końcem trafiamy. Bardzo dobre wykończenie tego piłkarza. Wiem, powiedziałem to z wielkimi emocjami, jednak po prostu no fajnie to skończył, wiecie? Lubię takie czyste strzały. Jak u Rooneya. Strandberg ostry kąt, będzie strzelał, zdążył, ale Handanović obronił to barkiem. No co jak co, musiałbym mieć mnóstwo szczęścia, by ta piłka znalazła się w siatce. siedem minut do końca, Larsson. Będzie główka! Tak! Potężna, ale nie w światło bramki. No niestety znów przegrywamy jeden mecz. Ale wygraliśmy jeden, to jest ten pozytyw. Na koncie drużyny B lądują dwa punkty karne. To oznacza, że losowania nie będzie. Znaczy będzie, ale dla drużyny pierwszej. Dobrze, na dzisiaj jest to tyle. W kolejnym odcinku czekają nas dwa losowania. Najpierw wybierzemy nowego piłkarza do zespołu A, do zespołu Francji. Liczyłbym na Portugalczyka jakiegoś, no ale zawsze wiecie, że mogę wylosować kogoś z Francji. Jeśli chodzi o zespół B, poznamy drugą reprezentację. Fajnie byłoby wreszcie zobaczyć Polaków, prawda? No cóż, to wszystko już pojutrze. Ja dziękuję wam za oglądanie, życzę miłego dnia, pozdrawiam. Cześć i mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Do usłyszenia.